Czy jest jedno magiczne ćwiczenie na okolice oka? Dziewczyny, nie ma takich ćwiczeń i nawet jeżeli pokazuję jakiekolwiek zestawy dedykowane jakiejś okolicy, nie znaczy to, że to jedno ćwiczenie sprawi, że pozbędziecie się problemu. Rozbierzmy to na kawałki i przyjrzyjmy się właśnie okolicy oka i workom pod oczami. Zazwyczaj to nic innego jak obrzęk, czyli taka stagnacja limfy. Limfa jest przepychana przez naczynia, przez mięśnie, a ich praca jest dla tej limfy jak taka pompa. Więc jeśli mięśnie nie działają prawidłowo, pompa również nie działa. A pamiętamy, w jaki sposób limfa odpływa z naszego oka. Bokami twarzy przez naszą szyję. Więc jeśli dodatkowo napięty mięsień żucia stanął tej limfie na drodze, ścisnął, ta limfa nie może odpłynąć. Ogromna liczba naczyń również znajduje się tutaj, z boku Twojej szyi, wzdłuż mniej więcej tego mięśnia mostkowo-obojczykowo-sutkowego, a bardzo często on też jest przeciążony. Więc żeby pozbyć się worków pod oczami, owszem, możesz wykonywać lokalne ćwiczenia, ale powinnaś również uwzględnić pracę ze swoim żwaczem i ze swoją szyją. Wszystkie takie ćwiczenia znajdziesz na moim profilu, a jeśli nie chcesz szukać i chcesz gotowego planu, dołącz do moich kursów.